Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. Dzisiaj witam się z Wami z naszej małej przyczepki, z naszej Eni. Mam na sobie, jak widzicie, czerwoną bluzę, więc już pewnie domyślacie się, że dzisiaj będziemy majsterkować. Mamy już zimę, chociaż za oknem jeszcze tego nie widać. U nas świeci słoneczko. Rano padał śnieg, ale jak widzicie, nie utrzymał się za długo. Cały czas u nas nad morzem jesień przepycha się z zimą. I to najwyższy czas, żeby zająć się modernizacją czy zmianą naszego ogrzewania elektrycznego. Jak wiecie, jeżdżąc na kempingi często podpinamy się do słupka i nie korzystamy z Webasta, ewentualnie tylko żeby na początku rozgrzać przyczepę, a później przełączamy się na ogrzewanie z sieci. Do tej pory bazowaliśmy na naszym grzejniczku olejowym. Świetnie się sprawdza, jest to bardzo fajne ogrzewanie, przede wszystkim bezgłośne i ładnie trzyma temperaturę, ładnie nam tutaj przyczepę rozgrzewa. Dzisiaj, jak widzicie, też z niego korzystam tu przed domem, bo temperatura zewnętrzna to około jednego stopnia, więc włączyłem sobie grzejnik, żeby nie pracować w zimnicy. I tak jak mówiłem, grzejniczek jest ogólnie świetnym rozwiązaniem, ale po przebudowie przyczepy, po zmianie tego naszego wnętrza stał się bardzo nieporęczny. Nie mamy już dla niego miejsca. No i na wieczór zawsze z tym grzejniczkiem mieliśmy kłopot. Musieliśmy przestawiać go na środek przyczepy, ale wtedy nie otwierały się nam drzwi od toalety do końca i to takie wszystko było troszkę niewygodne. Dlatego na ostatnich wyjazdach do łask wróciła farelka, taka zwykła, najzwyklejsza, z termostatem i możliwością ustawienia temperatury. Też bardzo wygodna. No jest to jakiś kompromis między miejscem, bo, bo wiecie, czasem się ciężko przy niej śpi. Ten model jest dosyć głośny. No i też przy tym naszym nowym układzie ciężko było znaleźć dla niego dobre miejsce. Więc albo zostawialiśmy ją na blaciku, ale ciężko się śpi, zwłaszcza na tylnym łóżku, kiedy farelka huczy nad głową, więc często lądowała sobie tutaj w narożniczku, tak żeby miała dostęp powietrza, żeby to powietrze się cały czas obracało i nie zajmowała dużo miejsca. Ewentualnie jak ktoś potrzebował skorzystać z toalety, nie było problemem wyłączyć ją i przestawić w inne miejsce. Ale teraz, odkąd jest z nami łatka, Nie możemy zostawiać jej już na podłodze, tak żeby psu nie stała się krzywda, kiedy zejdzie sobie z łóżka przedniego lub tylnego. No jest to po prostu niebezpieczne. Długo rozmyślałem nad systemem ogrzewania. Myślałem o tym, żeby może zabudować jakąś zewnętrzną nagrzewnicę, taką przemysłową farelkę i wpuścić kanały z ciepłym powietrzem, tak jak zrobiłem to z Webastem. Ale jakiś czas temu na Allegro znalazłem elektryczne kurtyny powietrzne. Są to takie jakby bardziej zaawansowane farelki, które wiesza się nad oknami, wiesza się nad drzwiami i one mają za zadanie wyrównywać temperaturę w pomieszczeniu. Ale wiecie, jak to jest. Człowiek zaczyna się zastanawiać, czy nie będzie za głośno, czy to będzie dobrze działało, jak zamontować to tutaj u nas w przyczepie. No przecież nie są to ściany typowo domowe, na w które można się wwiercić i taką kurtynę powiesić. I tak to wszystko trwało. Jeździliśmy dalej z grzejniczkiem i z farelką. Ale na ostatnich targach w Poznaniu mieliśmy szczęście poznać Gosię i Kubę, którzy mają taką kurtynę u siebie zamontowaną w przyczepie i mogłem się przekonać, jak to działa, czy jest głośne, jaką ma wydajność i bardzo mi się ten ich model spodobał. Dlatego postanowiłem ukraść ich pomysł i też zamówiłem sobie identyczną kurtynę powietrzną. Jest to Black and Decker, montowany na ścianie ceramiczny ogrzewacz o mocy dwa tysiące watów. Bardzo fajną rzeczą w tych ogrzewaczach, w tych kurtynach jest to, że od spodu jest taka ruchoma część, taki ruchomy dyfuzor. Zaraz rozpakujemy sobie ten kartonik i wszystko Wam pokażę, który ma za zadanie rozprowadzać ciepłe lub też zimne powietrze po przestrzeni, w jakiej ten ogrzewacz jest zamontowany. I mamy tutaj dwie moce, tysiąc dwieście watów i dwa tysiące, odporność na wilgoć I P X dwa oraz zabezpieczenie przed przegrzaniem urządzenia z automatycznym wyłącznikiem. Dodatkowo urządzenie jest sterowane pilotem, ma wyświetlacz, na którym pojawiają się różne wskazania temperatury i ma termostat, który utrzymuje zadaną temperaturę. Możemy sobie go rozpakować i obejrzeć. Ja już go widziałem, wiecie co, rozpakowałem go wcześniej, kiedy tylko dostałem, tak żeby sprawdzić, czy działa. Ale później, jak to u mnie, wszystko wylądowało w szafie i czekało na swoją kolej. Może tak będzie łatwiej. W środku znajduje się instrukcja obsługi, zestaw kołków do montażu na ścianie oraz pilot.
A samo urządzenie wygląda tak. Z tyłu znajduje się kabel podłączeniowy, wloty powietrza, główny włącznik urządzenia. No i na razie to tyle. Więcej będę mógł Wam pokazać dopiero po zamontowaniu tego ogrzewacza, kiedy go podłączymy i sprawdzimy, jak działa. No i teraz znowu trzeba w naszej przyczepce znaleźć odpowiednie miejsce na zamontowanie takiego ogrzewacza. Ta ściana wydaje się wprost idealna, ale wtedy powietrze ciepłe krążyłoby tylko w przedniej części przyczepki, a tył, wydaje mi się, byłby niedogrzany. Dlatego postanowiłem przymocować go między drzwiami a oknem w tym miejscu, gdzie w tej chwili znajduje się wieszaczek na ściereczki. Musimy teraz z niego zrezygnować, miejsce dla ściereczek znaleźć w innym miejscu, ale tutaj jest taki fajny punkt, który znajduje się akurat na środku przyczepy i powietrze będzie rozprowadzane równomiernie między tyłem a przodem naszej przestrzeni. Tutaj z tyłu jest takie zalaminowane wzmocnienie z cienkiej sklejki, które przytrzymywało na miejscu szafę. No ale jest na tyle cienkie, że nie będę wkręcał w niego żadnych śrubek, no bo byłyby krótkie zaraz za nim. On ma może jakieś pięć milimetrów grubości, a zaraz za nim jest skorupka, jest laminat. I o ile wieszaczek na ścierki mógł sobie na tym spokojnie wisieć, to myślę, że ogrzewacz jest za dużym ciężarem. Dlatego przyszło mi do głowy, że mógłbym wykonać w tym miejscu ramkę z profili e, takich drewnianych, e, heblowanych, e, dwadzieścia milimetrów na trzydzieści milimetrów. To są te profile, z których złożyłem większość mebli e, i troszkę mi ich zostało. Z jednej strony przykręcę się do listwy, która była tutaj wlaminowana oryginalnie, na której oryginalnie znajdowała się półeczka, a z drugiej strony listewkę przykręcę do laminatu, do ramki futrynki od drzwi. Taka konstrukcja powinna być wystarczająco sztywna, aby bez problemu utrzymać nam ogrzewacz. Na tylnej ściance są takie otworki, wieszaczki na śrubkę i tak to powinno być zamontowane. Ja postanowiłem Zrobić to właśnie w ten sposób, że u góry będzie wieszaczek na śrubkę, a żeby całość nie wypięła mi się z tej ramki podczas ruszania, czy hamowania, czy jakichś nierówności, wiecie, mogłoby to podskoczyć, przesunąć się i po prostu wypiąć. Postanowiłem w dolnej części ramki wykonać taką blokadę za pomocą wkręcika i umieścić go w otworku nóżki, która się opierać będzie o tą dolną część ramki. I w ten sposób całość będzie sztywna i dobrze zamocowana. Tak na szybko przymierzając, będzie to wyglądało mniej więcej tak. Wystarczy gadania, trzeba brać się do działania. Zaczynam konstruować ramkę. Ramka jest już gotowa. Z jednej strony będzie, tak jak mówiłem, przykręcona do futryny drzwi, z drugiej strony do listewki nad oknem. Pora na uzbrojenie naszego nowego grzejnika w ramkę. No i termowentylator wylądował już na swoim miejscu. Tak będzie zamontowany u nas w przyczepie. Kabelek udało mi się schować za ten panel ozdobny kuchenny. Sprowadziłem go na dół za szafkę, a dalej idzie prosto do gniazdka. Ramka trzyma się całkiem sztywno. Myślę, że takie mocowanie będzie ok. Grzejniczek jest odstawiony od ściany, ma tu jakieś prawie dziesięć centymetrów e, przestrzeni, więc nie ma problemu, żeby e, wloty powietrza były zatkane. E, Ramki na razie, wiecie co, nie maluję. Zobaczę, jak to rozwiązanie będzie się sprawdzać. Być może wymienię ją na ramkę aluminiową. Zobaczmy więc, jak to działa. Najpierw włączę przycisk ten boczny, główny włącznik. Na ekranie pokazała mi się piąteczka. Jeszcze nie wiem, co to znaczy, ale pewnie zaraz przeczytam w instrukcji obsługi. Na dole mamy dwa przyciski. Jeden z symbolem zegarka. Jest to ustawianie działania czasowego, a drugi z symbolem F i to jest włącznik.
Po jego wciśnięciu otwiera się dolna klapa, która steruje przepływem powietrza. Drugie jego wciśnięcie jest to włączenie pierwszej grzałki, włączenie pierwszego biegu i to jest moc tysiąc dwieście watów. Po jego ponownym wciśnięciu zapala się symbol drugiej grzałeczki i teraz mamy dwa tysiące watów mocy grzewczej. Trzecie wciśnięcie uruchamia nam ten mieszacz powietrza, sterowanie strumieniem powietrza. A używając pilota możemy ustawić sobie termostat i zadać taką temperaturę, jaką grzejnik ma utrzymywać we wnętrzu. Bardzo ciekawą sprawą jest to, że grzejnik sam reguluje sobie w tym trybie moc pracy i jeżeli temperatura otoczenia jest, różni się od temperatury zadanej o minimum dwa stopnie, grzałki włączają się dwie. A w momencie, kiedy nie ma takiej potrzeby i ta temperatura już zbliża się do temperatury, która jest zadana, grzejniczek sam wyłącza sobie jedną grzałkę i działa na mniejszej mocy. A teraz posłuchajcie, jak głośno pracuje dmuchawa. Zajrzałem do instrukcji obsługi, żeby zobaczyć, jak to jest z tym programowaniem grzejnika czasowym. Możemy ustawić go tak, aby włączył się o określonej godzinie i ustawić temperaturę, jaką ma, do jakiej ma nagrzać pomieszczenie. Można nawet, słuchajcie, zaprogramować go tygodniowo, żeby w określone dni włączał się o odpowiedniej godzinie i utrzymywał nam odpowiednią temperaturę. Ma też funkcję wykrycia otwartego okna i gdy temperatura otoczenia spadnie o z pięciu do dziesięciu stopni w ciągu dziesięciu minut, urządzenie przestanie działać i przejdzie w tryb gotowości, tak aby e, oszczędzać energię, i dopiero kiedy temperatura się ustabilizuje, wtedy włączy się e, od nowa i nagrzeje pomieszczenie. I jeszcze jeden szybki rzut oka na pilota. Jak widzicie, tu jest ten przycisk ochrony przed otwartym oknem. Tutaj mamy przycisk zaprogramowania czasu włączenia oraz czasu wyłączenia grzejnika. No i przycisk ustawień, OK i dzień, tak żeby ustawić sobie tygodniowy tryb pracy. Tutaj też z tym zegarkiem to jest właśnie do tego. No i przycisk temperatura niżej, temperatura wyżej oraz włączenie i wyłączenie funkcji swing. I za pomocą tego przycisku możemy zatrzymać klapkę w dowolnym momencie, tak aby skierować strumień powietrza w to miejsce, które aktualnie chcemy ogrzać.
Lub możemy po prostu włączyć, aby grzejnik mieszał nam tutaj powietrze. Troszkę się bałem, że ten grzejnik będzie mocno ogrzewał powietrze u góry, a na dole będzie chłodno, ale póki co dzięki możliwości kierowania klapki to powietrze równomiernie rozchodzi się po przyczepie. Także zobaczymy, panie Black and Decker, jak nam będziesz tutaj grzał. Mam nadzieję, że to się wszystko fajnie sprawdzi, no i nie będziemy marznąć w nocy i w końcu nie będziemy mieli tego problemu, że farelkę czy grzejnik trzeba gdzieś przestawiać, bo wisi sobie tutaj wysoko i niczemu nie przeszkadza.